Siema, wjeżdżam numer, wjeżdżam ciągle. Na rapowy dobry skill, na bitach. Siema, właśnie tu. Na rapie muzyka, na bitach zrobię więcej, siema. Ciągle mamy te teksty, rap o wszystkim, rap na bitach, siema, ciągle mamy dobre bity i rapuję. Nasze wersy, na rapie ciągle dobre bity i numery, siema ciągle. Na rapie dobre wersy, elo. Zobacz, ciągle mam ten numer, siema, bity i wersecie. Dobre skille, mam te beat, no więcej, siema rapu, siema i teksty. Na rapowe, dobre numery, siema ciągle. Na rapie je zrobię, na bitach zobaczy, siema ciągle mamy numer. W bitach zobaczycie, zawsze będzie tak rapowe. Rapowe są, zobaczycie hip-hopowe nasze miasto, czarne, białostockie dobre numery. Siema i rapuję. Na bitach zrobię dobry numer, siema i nawinę, zrobię nowy numer, siema i rapuję numer. Na rapowe, dobre bity tutaj są, siema i rapuję właśnie to. Na rap dobre wersy, na bitach zrobię numer, mamy niedzielę, siema, no i wokal, bity i kawałki, dobre wersy i rapuję. Nasze wersy tutaj są i nagrywam, gdy rapuję nasze wersy. Na bitach zrobię te numery, będzie rap, będą wersy, siema i nagrywam. Będzie tutaj nawinę ten numer, na rapie ciągle bity mamy, ciągle beat, ciągle siema nawijane. Dobre skille na tych bitach mamy, nawijam ciągle bity i numery. Na bitach zrobię dobry numer, mamy tutaj siema ciągle na rapie, wersy i gadane. Na bitach zobaczcie siema ciągle na tych rymach, siema ciągle. Nawinę i numery, gdy nawijam ten rap będzie tak nawinięte, zarapowany, hip-hopowany, ciągle tak. Nowy numer ciągle będzie brzmiał, grał, brzmiał, grał. I nawijam te bity i numery, nawijam ciągle tak, nawijam ciągle. Na rapie jestem tu, siema ciągle na bitach. Robię to numery, siema ciągle. Na rapie to wersy, na bitach zrobię nowy numer, siema i rapuję. Nasze wersy, siema i tutaj. Na bitach zrobię dobry numer i rap. Na bitach zrobię więcej tego traku, tak więcej, jak więcej, jak najwięcej wchodzę. Te wersy wchodzę, rapuję, czuję i grane z serca. Grane dobry bit o wszystkim, o ludziach naszym mieście, Czarny Białystok zawsze będę nawijał hip-hop ludziom, Czarny Białystok wszystkie, nawinę numeru i nasze czarnym mieszkańcom, sąsiadom wszystkim. Dobre bity, siema, tu jestem, beat, nowy numer. Zawsze tak będzie, to jest praca, nasze hobby i wersy. Hobby, wersy, hobby i numery, siema ciągle. Na rapie je zrobię, na bitach powstaje marsz, na bitach siema, nawinę numer. Elo, będą więcej, siema i rapuję. Na wersach siema to zrobię, dobre wersy i rapuję. Na bitach zrobię dobry numer, siema i rapuję. Nasze wersy, jestem tutaj. Na bitach zrobię dobry numer właśnie, siema.
I rapuję także. Na bitach zrobię więcej tak tekstów, nowe bity, siema, to jest to. Na rapowe dobre wersy, na rapowe teksty, siema, ciągle mamy skill, bity i wersy. Nasze numery tutaj są, na bitach wjeżdżam bit. Nowy numer, siema i rapuję. Na bitach zrobię te numery, będzie więcej rapu, rzemiosła i wersów, siema. Ciągle na bitach zostaną, będą nowe numery, siema. Ciągle nawijane, na bitach zrobię numer, siema. I będzie tak ten wokal, dobre rymy dookoła, będzie więcej, siema. Ciągle mamy kawałki, na bitach zrobię dobry numer i wersy. Siema, ciągle bity, nowe numery, teksty, treści. Na wersach pozostają treści ciągle nawijane. Rap gra, rap na bitach ciągle, posłuchajcie wersów, siema, skille, nasze teksty, rap o wszystkim, rap na bitach, siema, czy lubicie, jak wam nawijam, czy kochacie te numery, co do was nawijam, siema, dobry sekundowy track, elo, będzie więcej, siema i jak, na wersach ciągle mamy dobre skille i rapuję, nasze wersy, jestem tutaj. Bitach zobaczcie nowy numer, Mariusz jest tu, bitach nawika, nasze teksty nawice hip-hopowe na nawika i wszystkim ludziom. Pozdrawiam tym wersetem, rapem, hip-hopem. Na bitach nowe numery tutaj są, siema bity, no i więcej to na bitach. Zrobię dobry numer i rap, gdy więcej numerów, siema tutaj jest tak. Na bitach zobaczcie, nowy numer tu robię, siema. I rapuję wersy, elo. Zobacz, tu jest nowe wersy, siema. Ciągle nowy numer, będzie rap, będą wersy na bitach, siema. Nawinę ten numer, elo. Na bitach zrobię dobre wersy, na bitach i rapuję. Nasze wersy, nasze skille, nasze numery. Tutaj robię więcej bitów, nowe wersy, siema i rapuję. Na wersach, siema, to robię. Na wersach beat, nowe numery. Robię właśnie tutaj beat, kawałki ciągle, bity nowe więcej, siema. Skille dla was nowe. Wjeżdżam, opowiadam o pasji, co jest rzemiosło pasji, ktoś robi tak. Garki gliniane, garki, porcelana i piękna pasja, piękne zainteresowanie, pasja. Nowy wers o wszystkim, co rzemiosło robi się. Praca to jest praca, to umiejętności, praca to rzemiosło, pasja i wersy, siema. Intensywny nawijany, intensywny tworzony, rap ciągle bardzo, bardzo długo, tempo, no i beat, siema ciągle rapuję, no i więcej beat, dobre wersy, siema, nowy numer, bity, kawałki, no i tworzę więcej rapu, więcej numerów, zawsze będzie na wersach, siema. Dobry numer i jest tu, siema ciągle kawałki na wersach, siema ciągle bity, dobry numer i jest tu. Będzie więcej, nasze teksty, rap o wszystkim, rap na bitach, siema ciągle nowy numer zrobię. Na bitach zawsze będzie.
Na bitach nowy rap, wszystkie kawałki. Wchodzi się w numery, wchodzi się w ten rap ciągle, bity, nowe numery, więcej, siema. To wersety, elo. Na tym rapie, ciągle na bitach zrobi się nowe więcej rapu, będzie tak teksty. Na rapie ciągle mamy dobre bity, więcej, dobre skille tu mam. Nawijam bardziej, dłużej, więcej, siema tu. Na rapowe nasze teksty tu. Siema, dobre skille, siema, ciągle mam i numer. Więcej bitów, więcej tego tracku, więcej bansu, więcej lansem to, lans to znaczy co? Nie lansuję się, nie lansuję się, czuję i rapuję, więc czuję i rapuję, więc czuję ciągle. Robię hip-hop wersy, wersy będzie o tym tworzone, więcej nawijki, siema, no i bity. Elo, będzie więcej dobrych rapów i wersy. Siema, dobre skille, siema, ciągle mamy i numery. Na bitach siema, dobry numer i rap. Siema, ciągle na bitach zrobię dobry numer i rap. Na bitach zobaczcie, siema, ciągle nawijam. Dobre skille i rapuję. Nasze bity, nasze wersy tutaj siema ciągle. Rap i nowe wersy, na bitach zobacz dobry numer, jestem, gram. Elo właśnie, siema to ja. Nasze bity i numery. Będzie tak, będzie więcej. Elo, nowe wersy, dla wszystkich to rapuję. Więcej, więcej naszego rapu. Więcej taktu tekstu, więcej rap nawijkę. Siema. Ciągle na kawałku. Elo, dobry wers. Siema się rapuje, siema się rymuje. No i więcej to robię. Na bitach zobaczcie więcej. Siema. Ciągle na numerach, będą więcej rapu, będzie dobry skille i rapuję. Nasze wersy nagrywane, bit, tak wszystkim dobry numer będzie, więc pozdrawiam wszystkie, co są miejscowości Białegostoku, Sokółki, Ełku, wszystkie miejscowości, warsztaty rap zajęciowe, Sokółki i wszystkim mieście ludziom. Wszystkie te kawałki, te utwory, elo freestyle i wolne beat. Nowy numer freestyle i kawałek, dobry beat, freestyle, dobry rap, skill 16 to braga. Wjeżdża się w numerach, wjeżdża się w sekundzie, o. Jak w życiu Bogu zawsze będę tak piśnie, tylko mamy Dorota Jędryko, co Marysi wujka Grzegorza, tak, naszej rodzinie. Ci Boże Marcie siostrze, wszystkim nam, na wujka Ziemowita, życie co nasza ani tu jest, o, wszystkim będzie zawsze tak, o naszej rodzinie zawsze, tak, robię wers, ciągle rap robię, robię na tych bitach, siema ciągle na rapie. Dobra muzyka, dobry rap, liryka, dobre skille, elo. Na bitach zrobię dobry numer i rapuję wersy. Na bitach zrobię nowy numer, tutaj się ma rap, dobre wersy i się nawija. Skillem bity, skillem na rapie, elo. Zostają te takty, na rapowe nasze muzyka, flow, bity i liryka, wersy, numer, siema kawałek. Dobre wersy tutaj są, siema nawijane. Na bitach zostają, siema ciągle na rapie.
Dobre wersy, siema i nawijam. Beat, kawałek, beat, nowe numery, siema, wszystkie dobre skille. Nawijam numerem, bity, kawałki, dobre wersy tutaj, siema, ciągle mam. I dla was to zrobię, na bitach zrobię nowy numer, siema i rapuję. Nasze wersy jest tu wciąż, na rapie dobre skille na tych rymach, siema ciągle na bitach. Zrobię te numery, siema, dobre bity, dobre numery, siema i więcej, elo zawsze. Tu nowe wersy. Na bitach wszystkie składam wersy o Polsce kochanej, 966 jest Polskiej kochanej nasze, Polski jest Polskiej kochanej nasze, 77 rocznica. To bitwy warszawskie, o, tak, to bitwa warszawska 100 lat, 201, 102, 103. Rocznica odzyskania niepodległości w 1919 roku, nasza Polska kochana w 1919 roku odzyskanie niepodległości zawsze będzie. O tym nawijane, rapowane, hip-hopowane, nawijam ten bity ciągle, siema. Nawinę ten numer, bity ciągle na bitach zrobię dobry numer i rap. Dobre wersy tutaj siema, ciągle mam ten rap. Na bitach zobaczycie wszyscy, na bitach zobaczycie dobrym rapem i wersy. Na bitach zobaczycie dobre rapem i wersy. Na bitach zobaczycie dobrym rapem i wersy. Na bitach zobaczycie dobrym rapem i wersy. Na bitach zrobię dobry numer, siema i rap, siema nawijam. Siema właśnie tak. Na bitach zobaczycie dobre wersy. Na bitach zobaczycie nasze teksty. Na bitach zobaczycie nasze rymy na bitach. Siema, ciągle mamy te bity. Na bitach zrobię dobre numery i wersy. Na bitach zobaczycie jest tutaj te wszystkie kawałki. Tak zobaczycie co rapuję, o wszystkim co rapuję, o życiu, wszystkim co rapuję na wersecie, na numerach. Siema, dobry beat, dobry rap. Nawijam, siema i skill. Na rapowe nasze nuty ciągle, siema. I rapuję numer. Beat, kawałek, nasze numery, siema ciągle. Na rapie więcej, beat, nowe wersy, stosu tego traku. Elo, więcej ja tęsknię bardzo mocno za Ogwarkiem, za wszystkimi, tak, za Wiktorią, dla ciebie, twoich rodziców jest. Ten wers siema, rymuje, pisze, nawijam z ludziom, tak piszę, rapuję, na przykład księdza kochanych o seminarium duchownego Białymstoku Lektorów Misjonarzy. Jest ten wers dobry, beat, siema, no i tekst. Rap, dobre beat, nowy numer tu jest. Na rapowe wersy, siema, no i tekst. Na rapowe bity, dobry numer tutaj, siema, ciągle rapuję. No i robię zwrotę, na bitach zrobię nowy numer. Siema, jestem tu tak, na bitach jest tu tak, na bitach zrobię dobry numer i wersy. Elo, dobry rap, siema i numery. Na bitach zostanie, siema, ciągle na rapie. Dobre wersy, dobre wersy, siema i tym trackiem. Nasze bity i numery. Będzie więcej tak, będzie naszego rapu więcej. Na bitach się rapuje, nasze wersy i się rymuje. Dobre skille, na bitach zrobię dobre wersy. Na bitach no i numer, będzie więcej naszego rapu, będzie więcej na tym traku, elo.
Na rapie zrobię dobre wersy, na rapie nawinę, dobre bity, no wersy, siema, no i skill, siema, dobre bity, siema, ciągle mam ten beat, dla wszystkich mam rap, nawijam to, tak, siema wszystkim ludziom, dla księży seminarium duchownych Białymstoku, kleryków, misjonarzy, Polonii kapłańskim, o siostrach zakonnych, wszystkim by tak nasz wiersz kochany i zawsze jest, rap hip-hop jest dla wszystkich ludzi, tak dla Radio Maria trwam wszystkie serca noszy i będzie. Na nawikach, na bitach, podkłady nowe, świeże, świeże, więcej rapu naszego hip-hopu, siema bity, dobre wersy, dobre bity tutaj, siema dobre skille, siema dobry numer i nawinę, zwroty dobry numer, siema ciągle na bitach, siema ciągle nawijam i rapuję, tak że miał pasja, dobre bity, wersy i rapuję, siema dobre skille i rapuję, na bitach zrobię nowy numer tutaj, siema ciągle nawijam i rapuję nasze bity, ciągle rapuję, no i więcej, siema, tak to jest tu. Na bitach zrobię, tak to jest wszystkim ludziom jest nawika, składam wersy, nowe numery, siema i liryka. Na bitach zrobię dobry numer, tu jest, na bitach zrobię te teksty, siema no i skill. Na rapie wersy, na bitach zrobię numer, siema i rapuję tu. Na bitach zrobię dobry numer, elo, siema. I będzie więcej, na bitach zrobię nowy numer, siema ten kawałek. Elo, mam go, tu zobaczcie. Na bitach zrobię dobry numer i wersy, siema ciągle nawinę. Nowe teksty, na rapie ciągle bity, dobry numer, siema. Składam dłużej, wiele więcej, na bitach zrobić dobry numer, elo, mamy więcej. Bity, kawałki, nowe numery, na rapie ciągle więcej sekundą, dom sekundami, siema rap i numer. Bity, numery, siema ciągle na rapie. Dobre wersy nawijane, na rapie ciągle, na rapie muzyce, beat, kawałek siema i liryka. Na wersecie mamy te numery, bity ciągle składane i wersy. Na bitach zobaczcie, siema ciągle na rapie, siema ciągle na bitach. Długie numery, będzie rap, będą wersy, będzie rap i teksty, siema. Ciągle beat i numery, będzie więcej bitów i numerów, będzie więcej tracku, siema ciągle mam i nawijam właśnie bity. Nowe wersy tu są, siema nawinę, nowy numer, siema to jest to. Na bitach zrobię dobry numer i rap, dobry numer i wersy, siema to ja. Na bitach zrobię dobry numer i jest tu, siema. Nawinę beat, na rapie ciągle bity i numery, zawsze będzie rap i teksty. Na rapowe dobre skille, na tym rapie elo. Siema dobre bity, tutaj jest dobre wersy. Wena ciągle flow, ciągle tak. Jest ten beat, nowy numer i wersy, siema ciągle. Na rapie je zrobię, na bitach pozostaje nasze numery. I wszystkich kto spaceruje, chodzi i nawijam. Dobry rap wszystkim ludziom i jest wam, nawijam. Kawałek dobry rym, siema ciągle nawijam dla koleżanki naszej świętej rodzinie, koleżanki nawinę. Wszystkim koleżance i la Kingi Skinder i nawinę. Na tych bitach zawsze będzie o przyjaciołach, wszystkim nowy numer jest. Tu nawinę, na bitach zrobię dobry numer.
Na bitach siema. Siema, dobry numer wszystkim chcę zrapować i nie cicho, tylko głośniej, jak najgłośniej, siema i nawinę. Bit, dobre numery, tutaj są z pasji więcej. Siema, dobry skill na wolnym i numery. Na bitach zrobię dobry numer, jest tu wolny flow, wolne bity i kawałki. Elo, tu zostaje więcej beat, nowy numer i takty, siema. Ciągle mam kawałek, dobre bity i numery, siema, ciągle mamy dobre skille. Na tym rapie będzie tutaj, siema, beat. Dobry numer i wersy, dobry rap i bity, siema tutaj i teksty. Nasze bity i numery, tu będzie rap i nasze kawałki, będzie więcej. Elo, naszym rapem, siema, ciągle na bitach, wchodzę numery, beat, nowe numery tu są, siema ciągle. Składam to wciąż, siema, składam beat, składam nasze rymy, siema, tak to numer. Dla was porobię po przekazie, nawinę ten beat, siema, ciągle nawijam. Siema i skill, na rapie ciągle dobre numery, siema ciągle nawinę numery. Elo, będzie rap, dobre wersy i ten numer, siema ciągle rap i dobre wersy. Na bitach zobaczcie, dobry numer jest składany, dobry numer na bitach. Siema nawijany, siema dobre skille, siema ciągle nawinę. Zwroty i ten numer i rap będzie wszystkie. Dobre skille, dobre skille, nawijam beat. Elo, mamy więcej nowych rap tu, rap tu, rap tu, więcej rapu nawijka, siema dobre skille, nawijam i numer, siema bity. Nowy numer tu będzie, elo wersy, tak się rapuje. Na bitach zobacz, dobry numer jest tu, na bitach siema ciągle nowy numer jest w rapie tu. Na bitach zobaczcie, nowy numer, siema ciągle nawijam wciąż długie nowe numery wiosenne będą dni, poranki, noce i jeszcze trochę. I będzie kalendarzowa wiosna, jeszcze mamy trochę, jeszcze to będzie, jest zima, zima, jeszcze cały tydzień, 7 dni i na ósmy dzień, 21, kalendarzowa wiosna, wiosna kalendarzowa, początek wiosny, wiosny siema, będą wiosenne kawałki, hip-hopowe kawałki, wersety, wszystkie, nowy numer jest. Na bitach zrobię nowy numer, teksty. Na bitach zawsze będzie dobry numer, nasze bity, na rapowe dobre wersy siema i nawinę dobre skille. Elo, mamy beat, elo, mamy więcej dobrych rapów tu rapom, rapom. Bity ciągle jestem tu, rap, dobre bity, siema i jestem, nasze wersy tu są. Na rapie muzyka, kawałek.